Witam wszystkich. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać, jak wyregulować grzejniki, yy, zrobić nastawę wstępną na grzejnikach. Jesteśmy w lokalu, który został niedawno zbudowany, dołączony do drugiego budynku, gdzie instalacja jest wyregulowana. No i uruchomienie grzejników bez regulacji spowoduje zaburzenie pracy tamtej instalacji. A ponadto yy, grzejniki bez nastawy wstępnej, bez regulacji będą miały nadmierny przepływ. Czyli po prostu wraca nam zbyt ciepła woda do kotła. Mamy nadmierny przepływ w kotle, co, co powoduje do zwiększenia rachunków za, za gaz. Także yy, zobaczcie z kamery termowizyjnej, grzejniki już były włączone. Praktycznie, znaczy one już są zakręcone od paru minut, ale praktycznie mamy jednakową temperaturę na górze i na dole. No, różnica jest kilku stopni tylko. pięciu stopni to jest stanowczo za mało. Także pokażę Wam teraz, jak przy pomocy aplikacji zrobić nastawę wstępną. Skorzystamy tutaj z aplikacji Danfoss Installer. Wybieramy sobie parametry. Temperaturę naszego ogrzewania zimą mamy tutaj sześćdziesiąt pięć stopni maksymalną. pięćdziesiąt pięć powrót sobie zostawimy, stratę ciśnienia również. Przejdźmy dalej. Wybieramy nasz zawór. Zawór piętnastka, naszą głowicę termostatyczną, grzejnik płytowy. Tutaj mamy grzejniki typu dwadzieścia dwa, czyli dwa radiatory i dwie płyty. Następnie szerokość grzejnika mamy sześćset. Wysokość grzejnika jest również sześćset. I wychodzi nam nastawa wstępna pięć. O, skalibruj się. No, o jest. Nastawa wstępna pięć. Robimy to w ten sposób. Nastawę robimy bez, bez głowicy. Musimy odkręcić. Zdjąć to. Pokażę, pokażę teraz. Może będzie widać to. Kamerka potrzebuje chwilę na kalibrację. O ile się to skalibruje w ogóle. O, tutaj w tym miejscu mamy kreskę wytłoczoną. Na całym tym pokrętełku mamy numerki. O, teraz ich nie widać, ale tutaj powinno być widać już. Cyferki są. Od jeden do, do siedem. Teraz musimy sobie nastawić numer pięć. Akurat, akurat mi teraz wyszło. Numer pięć nastawy naszego grzejnika. To samo robimy z każdym grzejnikiem. To samo zrobimy tutaj. Odkręcamy, ściągamy pokrętełko. Nastawę wstępną na pięć. No, kręć się coś. O, dobra, ruszyła.
Jest pięć. Teraz zobaczcie. To jest nasza wkładka termostatyczna wykręcona z zaworu. Przy tym, no nie rozpadaj się. No, ostrość tej kamerki pozostawia sobie wiele do życzenia. Poświecić mi tu? Może będzie lepiej widać? Nie, szału nie ma. Ok, musiałem wyjść na zewnątrz, bo tam było kiepskie światło. Zobaczcie, to jest y, nastawa wstępna nominalna. Bardzo duży przepływ. Akurat widać tutaj y, N-kę. Teraz zobaczcie, nastawa na piąteczkę. Przyłożymy sobie metrówkę do tego. Widzicie, jaka jest szczelinka na piątce? Jak drastycznie zmniejszyliśmy przepływ. Teraz zwiększę sobie z powrotem na... To jest N K. Przepraszam, to jest siódemka. Widzicie, jaka szczelina wielka? Nawet widać ten stożek, jak szczelinka się zmniejsza. Teraz wracamy na nominalną. Nominalny przepływ. Taki dostajecie za każdym razem, kiedy kupujecie zawór. On jest fabrycznie nastawiony na, na nominał. I kiedy zostawimy wszystkie grzejniki z przepływem nominalnym, instalacja ma nadprzepływy. Te grzejniki po prostu tracą nam ciśnienie. Woda przepływa zbyt szybko. Mamy kiepsko wyregulowaną instalację. To jest naprawdę problem. O, jak widać, teraz mamy nastawioną nastawę numer pięć. Na drugim grzejniczku mamy dokładnie to samo. Na tej kamerce zdecydowanie lepiej widać. No, koryk. Ale uparta. Kurczę, no łapie ostrość i traci. Jest piąteczka. Równa się z kreseczką. Także widzicie, jak drastycznie zmniejszyliśmy, zmniejszyliśmy przepływ z nominalnego. Także odpalimy sobie teraz kamerkę termowizyjną. Działa, nie działa. Działaj. O. I działa. Widzicie różnicę? Na kociołku wiem, że jest pięćdziesiąt stopni. Przynajmniej tyle pokazuje <laughs> termometr analogowy. Natomiast grzejnik ma mieć zawsze różnicę temperatur między górą a dołem. To samo pokażmy w tym grzejniczku. Widzicie? No.
Oj, wyłączył się. Ale dobra. Przy zakładaniu głowicy zawsze nastawiamy na piątkę, po to, żeby nam głowica nie dociskała tego trzpienia, który tutaj ma pracować. Mamy głowicę szybkiego montażu klik-klak, pstryk i gotowa. Numerki oznaczają temperaturę pomieszczenia. Trójka z reguły jest to dwadzieścia jeden, dwadzieścia zależy od producenta i skalowane są co trzy stopnie. Czyli tu mamy dwadzieścia jeden i mamy dziewiętnaście stopni na noc. Temperatura nocna, dzienna lub jak kto woli bardziej komfortową. Jeszcze jedno, bo widziałem filmiki na YouTubie, których mów-, mówi ktoś o kryzowaniu tego zaworu. Nie, ten nie służy do kryzowania. To jest zawór tylko i wyłącznie odcinający. Czyli zero-jedynkowo. Demontujemy grzejnik, odkręcamy nakrętkę, zakręcamy go imbusem do końca i tak samo odkręcamy, żeby grzejnik nam grzał. To jest tylko i wyłącznie zawór odcinający. Także tego zaworu nie używamy jako regulacji. Regulacją jest tylko i wyłącznie tutaj wkładka zaworowa. Tego używamy do kryzowania. No chyba że w zaworze nie ma po prostu możliwości regulacji, to wtedy tego używamy. Ale mamy troszeczkę utrudnioną regulację. Musielibyśmy się bawić po prostu dwoma termometrami, jeden przylgowy tutaj, drugi tutaj i regulować sobie różnicą temperatur. Dziękuję wszystkim za uwagę. Jeśli się podobało, zostaw łapkę w górę. Zapraszam do subskrybowania kanału, będzie takich filmików więcej. Piszcie w komentarzach, co Was interesuje, to będzie, to będę kręcił dla Was. Także jeszcze raz bardzo dziękuję i pozdrawiam.